Za nami realizowana inwestycja polegająca na budowie dwóch obiektów. Jeden to jest tor pump truckowy, to z tyłu, którą widzimy za mną na drugim planie. Natomiast na pierwszym planie jest widoczna budowa tężni solankowej. Te dwie inwestycje realizujemy w ramach programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, kształtowania przestrzeni publicznej. Dofinansowanie otrzymaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego. W zeszłym roku podpisaliśmy umowę z, z Marszałkiem Województwa Małopolskiego. Całkowity koszt tegoż projektu to milion sto tysięcy złotych. Realizuje dla nas firma B T, B T Projekt z Poznania. Buduje to w systemie zaprojektuj, wybuduj. No i tak jak powiedziałem, te dwie inwestycje, te dwa obiekty mają w tym roku zostać uruchomione. No będą, myślę, że będą służyć naszym mieszkańcom, nie tylko naszym mieszkańcom, bo chcieliśmy taki zrealizować projekt, który byłby projektem, który byłby niepowtarzającym się póki co w powiecie oświęcimskim, bo samą tężnię solankową, którą się dowiedziałem dzisiaj, że prawdopodobnie taka mniejsza tężnia, jedna z pierwszych w województwie małopolskim, małopolskim powstaje. Natomiast tor pump truckowy jeszcze tory są, ale nie tutaj w takiej, powiedziałbym, bliskiej odległości, ale powstały i budowane są przez między innymi tąże firmę.